Odkupujemy samochody dostawcze poleasingowe PaulaCar PaulaCar. Nasza firma prowadzi także skup samochodów dostawczych po leasingu z całego kraju. Skontaktuj się z nami, by uzyskać więcej informacji. Gdzie najkorzystniej sprzedać poleasingowe samochody dostawcze? Telefon 508 508 532 codziennie od 8 do 22 godziny. Zadzwoń lub wyślij ofertę na mail biuro@paulacar.pl. Przyjmujemy oferty ze zdjęciami wysyłane telefonicznie w postaci wiadomości MMS pod numerem 508 508 532. Skup aut powypadkowych uszkodzonych osobowych ciężarowych motocykli itd. Skupowane roczniki 2003-2014 z terenu całego kraju i z zagranicy.